Zarabiaj hajs w necie, dzieląc się opinią. Strona wypłaca pieniądze już po wypełnieniu pierwszej ankiety.
Jakąś muzyczkę. Widzowie, wiecie, o co chodzi? O! Patrz. To można na przykład na TikToka nagrać. Widzowie, zróbmy coś TikToka. Ja, ja na przykład nawinę pod ten podkład. Jakiś na przykład, nie wiem, dwie minuty, no, no dwie minuty może nie, ale na przykład minutę trzydzieści sekund. Pa. Piwsko na wynos dzisiaj towarzyszy mi. To perła chmielowa, niesłodzona będę fi. Kurwa, czekajcie.
Sąsiad. pięć złotych.
Do, ty, to było dobre.
Pozdrawiamy Dominisie z Brechta.
Pozdrawiam Dominikę z Brechta, pozdrawiam. Ty, widzowie, to trzeba na, na TikToka nagrać. Bo to na, na TikToka ta muzyczka jest dobra. <laughs> Ty, ale nawinąłem, ty. Czekajcie, to jest dobra muzyczka na TikToka, tylko dobrze, ty dobrze pojechałem, aż sam się zdziwiłem. To trzeba na, trzeba na TikToka pojechać z tym, tylko ty, ładnie pojechałem, widzowie. To, to, to jest dobre, ty, dobrze pojechałem, nawet jest perła chmielowska. Trzeba zasięgi zbudować i, i wrzucić, ale czekaj, bo kurwa ja to zaraz spalę wszystko. To trzeba przemyśleć takie dalej. Bo już, ja już chciałem dalej jechać, tylko nie wiem, czy to właśnie by tak fajnie było. <laughs>
Musste mich niemals verstellen, denn ich war niemals ein Blender. Bin so authentisch, selbst im Fernsehrollen ist Jazz ist der Gangster. Im Knast haben wir geträumt, wir rauchten Season am Fenster. Ich hab damals schon versprochen, dass ich mich niemals ändere.